Dzień dobry, kolejny odcinek z Terrarii. Może was zastanawiać, co ja robię na biomie Sulphur Sea na start odcinka, bo raczej się coś takiego nie zdarza. Zwykle zaczynałem w moim super baseniku albo po prostu na chacie, ale nie pozwolę się jemu pokazać, no come on. Ostatnio mnie tak upokorzył po prostu, że ja się nie dam. Chcę go już pokonać, chcę mieć go z głowy. Ja wiem, że on ma jakąś broń dla mnie fajną. Wiem, że i tak nie będę jej używał, nie ukrywajmy, ale chcę mieć tego bossa z głowy, chcę go pokonać, bo się czuję ośmieszony po prostu po tym, co się wydarzyło w poprzednim odcinku i umieram. Jak on mnie ten trafił, przepraszam? Okej, whatever. Ważne, że szybko umiera. Ała. No to się nie dałem upokorzyć. Jedziemy jeszcze raz, nie obchodzi mnie to. Nie zacznę poprawnie odcinka, dopóki go nie pokonam, nie obchodzi mnie to. Przy okazji zobaczymy, która broń będzie dla mnie najlepsza, bo jak go pokonam, to powiem, co będziemy robić dalej, bo Old Duke nie jest jedynym bossem, żebyście byli tego świadomi. I te bomby jak go biją, te bomby chyba są najlepsze. Oj, widziałem ten projectile. Troszkę nie wprawię, żadnego bossa jeszcze dzisiaj nie biłem. Ogólnie po prostu w terce jedyne co zrobiłem, to trochę kasy pogrindowałem i poreforge'owałem itemy. Więc no z moją wprawą może być jeszcze cienko, ale się tym nie przejmuję, nie mam się czym przejmować. Przejmować się powinienem potkami. Kupię już te potki, niech już jakiekolwiek wezmę, tak na szybko. I o tych itemach tutaj wspomnę, bo to jest w sumie spoko sprawa. Chciałem pokazać, co znalazłem, jak grindowałem kasę poza kamerą, bo tam zabijałem mechanicznych ogólnie i dużo brainów Cthulhu wybiłem, żeby właśnie tych pieniędzy dostać. Dobra, takie potki mi raczej wystarczą jakby. Come on, to jest stary Duke. Może dla mnie ten boss jest trudny, ale on nie powinien być trudny teraz. Typie. No, nie predyktuj mnie tak. To było chamskie. Staram się go wyczekać i mi to po prostu nie wychodzi. Ja nie umiem tego dasha tak dobrze zdaszować na niego. No właśnie ta mechanika u niego mnie wkurza i zawsze się na niej łapie. Próbuję tak zdaszować po jego dashu, a w sumie wychodzi tak, że jest w stanie spredyktować to i takie... To jest mój problem z tym bossem. Nie problem bossa, tylko problem mój. Ja go nigdzie nie widzę, zacznę tym rzucać. Tak będzie trafiać chociaż. I go coś tam biło. Kliknę to od razu. Żeby tego szybciej zabiło. Dobra, zdechł. Mamy go w końcu z głowy. Już pokazałem tej starej latającej rybie, że jestem coś wart. I dostaliśmy Toxicant Twistera, który no jest spoko, no on się tam naprowadza chyba, ta? Zostawia coś za sobą. Trochę mnie te bronie jego i rzeczy nie obchodzą, bo mam lepsze rzeczy. Zamiast tego, zanim zaczniemy, zanim będę gadał, zanim zapomnę, like, subskrypcja mega motywują do dalszego działania i tworzenia kontentu, a komentarze po prostu bardzo lubię czytać i też bardzo się cieszę, jak piszecie jakieś miłe rzeczy, bądź niemiłe, ale śmieszne. Zachęcam do zostawienia czegoś po sobie. A ja zacznę od pierwszej rzeczy.
Catalyst Sight. To jest Vanity Set, jak już tutaj widać jest napisane, który pozwala mi na zmianę koloru oczu. No i to jest normalny taki różowy luz, ale odkryłem coś fajnego. Mamy dwa barwniki. Drados Hologram Dye z Calamity Vanities i zwykły Mirage Dye z podstawki. I oba wyglądają świetnie. Najpierw hologram. Zobaczcie, jak to fire wygląda po prostu. Chciałem to pokazać, bo sam było takie yo, ale dorąbane. I to jest ten mniej fajny, ponieważ ten podoba mi się bardziej. To tak dobrze wygląda i sobie coś takiego zostawimy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. A jaki jest plan na dzisiaj? Jeszcze o tym nie powiedziałem, teraz wypadałoby wspomnieć. Dzisiaj chcę pokonać Yharona. Ten Duke był taką rozgrzewką, powiedzmy. I porobić już najsilniejsze przedmioty w mojej grze, czyli właśnie rzeczy z Aurica, więc chciałbym już zacząć w sumie. Nie wiem, co ja tu jeszcze mogę zrobić, mam już wszystkie najsilniejsze rzeczy, ogarnęliśmy to w poprzednim odcinku, właśnie po to, żebym mógł sobie pokonać Yharona. Tylko żeby pokonać Yharona, to musimy zrobić przywoływacz. Blessed Phoenix Egg, możemy sobie tego użyć. Rzecz z Yharonem jest taka, że jak tłumaczyłem w poprzednim odcinku, będę musiał postawić fontannę, ale jednak się okazało, że czytam komentarze. Dziękuję osobie, która właśnie mi to napisała, że nie potrzebuję kłaść właśnie dżungli. Ja zawsze pamiętałem, że w dżungli zawsze musiałem być, a tutaj się okazuje, że nie, że to zreworkowali, że teraz te ściany, które się respią po bokach, to on poza nimi się enrage'uje, ale nie w dżungli. Więc nie muszę jakby, no, stawiać żadnych fontan tak dalej, mogę sobie nawet ten halołowy wyłączyć. Więc efekty potek jeszcze mam. No może mi się kończą, ale nieważne. Z Yharonem raczej będzie dobrze, więc się o to nie martwimy. Zacznijmy. Okej, to jest trudny boss. Nie trudniejszy od Calamitasa i Egzomechów, ale na pewno spuścił mi pierdziel. Okej, czyli będę potrzebował więcej potek, będę potrzebował więcej przygotowań i będę potrzebował więcej prób. Ajajajajaj, będziemy się z nim bawić dzisiaj. Dobrze, że od razu zaczynam to robić. Tak samo jak z Devourerem w sumie i z resztą teraz. Dobra, jedziemy z takimi potkami. Myślę, że one powinny w zupełności wystarczyć. I dobra, wejdźmy sobie jeszcze raz przy tym komputerku, stańmy. Wypijmy tym razem potki, mam już wszystkie możliwe efekty. I jedziemy. Tym razem się skupić, bo chcę go pokonać jak najszybciej i dostać dostęp do Aurika. O, ale to było clean! Ale mi się to podobało. Ała. Może Dodge jeden był clean, niestety NPC-ty mi pozdychały. I powinienem go summonować na ziemi. Bo ja widzę, że on, te portale, które on tworzy, znaczy portale, te tornada, z nimi jest mały problem, bo one się też na górze respią, więc tutaj go przyzywać najlepiej będzie. I teraz są od ziemi do góry i wtedy mogę na przykład nie przypadkiem nie wylecieć poza nie i go wkurzyć. Chociaż nie wiem, czy się to wydarzy, czy jest w ogóle na to szansa jakaś. No i NPC-ty mi wszystkie umierają. To jest problem posiadania areny blisko bazy, że mnie boss one-shotuje. To są wady. Ale my się oczywiście nie poddajemy, nie ma mowy. Pijemy wszystkie potki i jedziemy jeszcze raz. Niesamowicie lamie, ale starego rybola pokonam, to i pokonam starego ptaka. O, tak go zwyzywam. Dziś jestem w humorze na wyzywanie bossów.
Czuję, że czasami moja klawiatura nie reaguje, jak daszuję. Tak klikam i jakby... Widzicie takie... Czy to tak powinno być? Ja ciągle spamię te inne kierunki. Nie wiem. Mi się wydaje, że ja powinienem móc szybciej daszować. Może to jakieś akcesorium jest, którego nie mam? Bardzo możliwe. Nieważne. Ważne jest to, że kolejna próba. Mam nadzieję, że nie będę tu siedział za długo na tym Yharonie. Teoretycznie mógłbym założyć to akcesorium, które powoduje, że jak umieram raz, to się wskrzeszam. Ale nie jestem jakąś Come on. O! Odklikałem grę przez przypadek. Aaa! Śmiesznie patrzeć, jak te NPC-ty zdychają, a po chwili ja. <laughs> Dobra, druga faza. W końcu. Intention. They have managed to demolish whatever we make, but failing to comprehend. This is my message to my master. Przestanę śpiewać, bo się zaraz wywalę. Ała. No, nie będę śpiewał. Przepraszam za to. Ale dobrze wiedzieć, że najlepsza broń, jaką na niego mam, to jest God's Paranoia. No tutaj najlepiej się tym gra, to się naprowadza i tak dalej. Więc tym go pokonamy tylko. Nie będę tej dzidy drugiej używał, bo to bez sensu. Ten bar nade mną, że go sobie tutaj przestawiłem, to jest najlepsza decyzja ever. Jak to mówię, to akurat wszedłem w drugą fazę, okej. Już tak stale wchodzę w to, więc jest dobrze. Ała. Ale close! Ale close, dobra. Zabijamy go dzisiaj, nie ma jakby innej opcji. Tylko nie wiem, czy chcę bez potek. Spróbujmy, czuję się komfortowo teraz w tej walce. Jest teraz tak, że jestem w stanie wejść do drugiej fazy. Ej, tak umarłem, nie ma znaczenia, ja potrzebuję potek, nie? Kurde! Naprawdę, naprawdę close. Nie poddajemy się. Może Yharon mnie zabił kij wie ile razy, ale nie zabił jednego. Niemożliwej do pokonania ludzkiej duszy. Beznadziejne. Słabo. Beznadziejnie się ustawiło wszystko. Kurde! Mniej niż 100 kamu zostało. Ten boss jest takim bullshitem najgorszym. No wszędzie spami projektilami, wszędzie projektile jeszcze z dodge'uj dodge'a. No co to jest? Ja już godzinę tu siedzę, no błagam, po prostu zdechnij.
Leż! Ja tak cię nienawidzę. Ty jesteś najgorszym bossem w Calamity Modzie. O Jezus Maria. O, to jest tak bullshitowy boss po prostu. Ja nawet nie czuję satysfakcji, że go pokonałem. Naprawdę. Ja czuję satysfakcję z tego, że to się skończyło. To był po prostu projectile spam, że muszę ciasno dodżować, a potem dashuję i ściąga mi całe HP. To jest jedyna rzecz, którą z tej walki wyciągnąłem. Bullshitowa walka po prostu według mnie. Mega bullshitowa. Pewnie dużo z tej walki powycinam, bo to naprawdę długo zajęło, ale ej. Miejmy tego Aurika już z głowy. Jeszcze kupię kilka jego treasure bagów. Modded treasure bags, ile to kosztuje? 56 platyn, no nie kupię sobie. Później sobie kupię, na razie tego nie potrzebuję. O Jezu, dobra. Montaż z kopania. Jakby miał być montaż z kopania, ale jeszcze wspomnę, nie? Jakby moja strategia na tą walkę polegała na tym, żeby biegać z jednego końca areny na drugą. I to jest jedyna rzecz, którą z tej walki wyciągnąłem, to po prostu projectile spam w losowych kierunkach. Mi się to tak nie podobało po prostu. To nie było ani trochę fun. Możecie mówić, że crash out, możecie mówić, że skill issue. Ja jestem zdania, że to była po prostu bardzo, bardzo bullshitowa walka. Och! Szukajmy pozytywów. Skończyła się.
O Jezu, 1448. Aurika powinno w zupełności mi wystarczyć na dosłownie wszystko, co chcę sobie zrobić. Szczególnie jak mam teraz tego 120 jakby. Jest naprawdę bardzo dobrze. Czy mogę już jakieś bronie dla Rogue'a coś wyczarować? Serafim, bardzo poproszę, to jest bardzo dobra broń. I oprócz tego muszę zobaczyć na tym, no na tym tutaj. Dynamic Pursuer. Niestety wymaga to charge'ów, więc będziemy musieli ładować tą broń, ale mamy dużo tych bateryjek, to na spokojnie. No i Auric Tesla Armor. Pummeled Helm. Body Armor, no i Cruises. Cruises, nie wiem jak się to czyta, nie obchodzi mnie to. Ważne jest to, że mamy jeszcze efekt Magic Carpeta, musiałem go dorobić. Mamy Auric Armor. Bardzo dobrze. Ty wynocha! Nie bijemy cię jeszcze raz. Nie chcę już cię na oczy widzieć, ty paskudny projectile spamie. Myślę jeszcze coś zrobić, bo w sumie z tego Aurika dużo nie zrobiłem, bo nie mam chyba za dużo do zrobienia. Jakby no teoretycznie, no są te Altar of the Occurs, tak dalej, ja to mogę zrobić po prostu w następnym odcinku, bo naprawdę tak mnie nerwy zjadły po prostu przez tego bossa. Jeszcze bym zrobił Seared Pana. Myślę, że to jest bardzo fajna rzecz do zrobienia. Na żadnym innym bossie tak słabo się nie bawiłem po prostu, nie? No to było tragedia tak naprawdę, no. Dobrze, że ten boss reworka dostaje. Ja naprawdę myślę, że szczęście mnie uratowało, że jak te projectile się ustawiały i tak dalej, to to bardziej polegało właśnie na tym szczęściu, niż na jakimkolwiek skillu, bo miał kilka ataków fajnych, ale no z drugiej strony jednak beznadzieja. Po prostu beznadzieja. Myślałem, że ten boss był bardziej fun. Albo jak to patelnie strzelają. Czasami złotą mogę wystrzelić chyba, co? W sumie jestem ciekaw tej broni, jeszcze bym sobie je zobaczył, bo wiem, że na pewno Serafim jest tutaj. No, to jest fajne bardzo, to mi się podoba. The Final Dawn, już znam, to jest dość ciekawa broń. Dynamic Pursuer, nie naładowałem sobie, naładuję. I w międzyczasie jak to się ładuje, to zobaczymy patelnię jeszcze, bo to ona może być jeszcze fajna. Dziwne, ale normalnie tak strzelać będę? A to się tak stakuje. To jest bardziej pod spamienie widzę. No ale wydaje się dość mocne. Zobaczmy tego jeszcze Pursuera. Jest na 100% to jak to bije. No i co? To dużo nie bije.
Ooh, that's kind of small.
No nie wydaje się to za dobre. Jakieś Unleash an Explosion, Ricochety, ale no tak trzyma się po prostu, ale bić no to Mogę mieć albo jakiś dysk, który się trzyma na przeciwniku, albo to. No, wybór jest chyba prosty, nie? Ja bym coś takiego z moimi brońmi zrobił, bo Final Dawn jest po prostu satisfying do używania. To akurat się spoko wygląda. To może być fajne obrażenia, jeszcze nie jestem pewien. Musiałbym to zweryfikować, ale wydaje się też ok. No i Serafim, no Serafima nie mogę stąd pójść, ta broń jest po prostu zbyt śmieszna. Aż co musiałem do baseniku wejść się zrelaksować, żeby się z wami pożegnać. Dziękuję wam za obejrzenie, za wysłuchanie, za uwagę i widzimy się za tydzień na Egzomechach. Też będę cierpiał i może na Kalamitasie, nie wiem czy ile mi zajmą te mechy, ale strzała!